Cześć i cześć, zapraszam na kolejny odcinek serii The Binding of Isaac Repentance. Wczoraj głupi Azazel odpracował swoje winy, wpłacając od groma hajsu, więc ma częściowo wybaczone. I zobaczymy, kim dzisiaj będziemy wpłacać hajsiwo. Judaszem. Judasz ma niestety jedno życie. Więc to będzie problem. Mamy niestety klątwę ślepców, więc nie mam pojęcia, co będę brał, ale mam zamiar wziąć te dwa przedmioty stąd. Zwiększenie szybkości i zasięg takie sobie. Potrzebuję jednej monety, żeby kupić klucz i wejść do pomieszczenia z przedmiotem. Dziękuję. Mógłbym nie zginąć na tym poziomie, to też by było dobrze. Lost Fly. Mamy zwiększenie obrażeń, które mam zamiar nagminnie wykorzystywać. Zwłaszcza ze względu na to, że możemy go używać wielokrotnie. Jeśli mam być szczery, to by się przydało ładowanie, możliwość ładowania przedmiotów na spacji za pomocą obrażeń. Nie pamiętam, który to przedmiot dawał. Ale by się bardzo przydało. Bym mógł używać sobie, zostawić na walkę z gridem. Znaczy mógłbym używać książki na walce z gridem też. Więc by było naprawdę zacnie. Widzicie, już mamy obrażenia 11. Idealnie. Pin. Chyba nie użyję jeszcze raz książki. Z tego względu, że zachowam sobie na kolejny poziom. Bardzo dobrze. I od razu robimy też pakt z diabłem. Jak widzicie, nie mają większych szans. Zwłaszcza przez nasze obrażenia. I lecimy na dół.
Bardzo dobrze mi poszło, więc też jestem ukontentowany. Więc elegancja Francja. Kawka się sztudzi. Sztudzi. Studzi, a nie sztudzi. Halo. Pięknie. Wszystkie statystyki w górę. Plus dodatkowe życie. Mydło stąd weźmiemy, tu nie ma co się zastanawiać. No jeśli mam być szczery, nic więcej nie chcę, ale kusi mnie, żeby tego zrobić. Ciekawe, czy się wypłaci w ogóle. Po jakim czasie się wypłaci i czym się wypłaci. No proszę bardzo, full health.
Full health. Justice.
Jakbym wiedział, że ta się pojawi, to bym użył w innym miejscu. Kciuk. Przepraszam, że tak stoję tu i... Ale... Czemu nie? Forget me now? Zaraz, a Forget me now przypadkiem nie powoduje, że... Muszę sprawdzić. Dobrze myślałem. Forget me now pozwoli nam zresetować ten poziom. Pozwoli nam zresetować ten poziom. To znaczy wszystkie przedmioty, które zdobędziemy, będziemy mieli, ale jeszcze raz będziemy mogli rozegrać ten poziom. Więc oczywiście nie omieszkam użyć. Tylko jak pokonam i jak pakt z aniołem zdobędę, tak wtedy użyję, nie? Nie teraz. Teraz to mi się nie opłaca.
O, żeż ty no, żeż ten pająk to tak skacze zawsze. No, bo zaraz nie będę mógł użyć w ogóle tego Forget Me Now, bo zginę. Dobra, ale już teraz... No. Musiałem jeszcze raz oberwać oczywiście. I niestety, ale... No muszę się wycofać. I uleczyć. No. No i dobrze nam na razie poszło. Bardzo dobrze bym powiedział. Pięknie. Robimy oczywiście pakt z diabłem też. Pozwolę sobie tym razem użyć, bo tutaj już niestety nie mamy tak dobrych przeciwników jak tam. No, bo tak nie mogę robić, bo to się źle bardzo dla mnie skończy. Dobra. Tu no-brainer tak zwany, mi się wydaje. Tylko nie będziemy mieli książki. Nie będziemy mieli książki. Więc już nie ma zwiększania obrażeń. Ale myślę, że taka dobra mechanika. Nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek jej używał jeszcze, więc... Jeśli mam być szczery, przedmioty są lekko z pupki. Tutaj kupię bombę.
Prawie się zwróciła. I tyle. Nie no, coś bym chciał. Klucz. Jeszcze jeden, dobra. I teraz możemy sobie wejść tu. Gdzie mieli... A no tak. Przecież oni są latający, więc nie rozumiem, dlaczego uważałem, że cytryną będę w stanie im zadać obrażenia. Też tamtego zabiłem tak szybko, że nawet... No elegancko nam idzie, nie? Elegancja Francja. W miarę dobry boss. Nawet bym powiedział bardzo dobry boss. Nie wiem niestety, czy przypadkiem nie... Już tym razem nie możemy mieć paktu z diabłem. Będziemy mieli pakt z... Starałem się w ostatniej chwili wrzucić cytrynę pod nogi tego monstro. No i mi się udało na szczęście. Ta. Ale jeśli mam być szczery, nie, podziękuję. I lecimy na dół. Jak tam kawka jeszcze za ciepła pewnie? Nie, za ciepła. Zwiększenie zasięgu, dobrze. Pay to play. Nie, dziękuję. Ale tu widzę całą serię bardzo fajnych rzeczy. Zrobimy tak. Wezmę podkowę na razie. Teraz tak, to chcę wziąć. Chciałem wziąć też kable, ale czy potrzebuję kabli? Czy korzystam w ogóle z cytryny teraz? No właśnie.
Słucham. Warrior za nim leciał. Uparcie. Na razie celność użycia cytryny jest zerowa. Kurde, musiałem oberwać, a tak dobrze się broniłem przed tym, żeby nie oberwać. Przecież to nie jest... O, naprawdę, obronienie się przed nimi to nie jest trudna rzecz. Bo oni nie mają jakiegoś nie wiadomo jakiego wzoru ataku i masz przekichane, nieważne co zrobisz. Kurde, wbiegłem pod sam jego atak, no. No, bo przestaje mi się to podobać. Możesz zginąć. Grzecznie dziękuję. Potrzebuję się uleczyć. Ale wiecie jak zrobię? Zrobię tak. Badumc. Tak. Nie czuję się pewnie, więc wezmę jedno życie. Jakbym wiedział, że to... A nie. Jest jeszcze anioł z tyłu. Priorytetem będzie dziabnąć anioła, no. Jakbym wiedział, że tak mi pójdzie, to bym nie brał życia, no. Pryzm, który... Ja nie jestem wielkim fanem pryzmu. Mimo wszystko nie biorę tej monety. Wezmę podkowę. Podkowa ma tam chyba 15% szans na wyrzucenie przedmiotu jak oberwę. Więc... Później znika oczywiście, no ale... To jest zawsze 15% szans na przedmiot. Bardzo dobry. Mr. Dolly oczywiście, przepiękna. Glitter Bombs. Nancy Bombs, przepraszam.
Dobra. No ja stąd nic nie chcę. No to już bardziej. Ale ze względu na ilość bomb, które mamy, to... Obrodziło w życie. No, bo przestaje mi się to podobać, jak ja się zachowuję. Nie wiem, co ja chciałem osiągnąć, włażąc pod niego. Ja myślę, że tego nikt nie wie. No nieźle mi poszło, mam wrażenie. War jak elegancko ciśnie. No tak. Na pewno na niego zadziała. No, wiedziałem, że to zrobi i co? Gdzie był unik? Gdzie był unik, gdy go potrzebowałem? Pin? Zły brat bliźniak Pina.
Jakoś mam wrażenie, że coś... Znaczy, bo ich jest dwóch, tak? Więc jakby stąd mylne wrażenie, ale ten to utknął w ogóle tam. Więc jakby go mamy chyba z głowy. Mógłbym się schować, War by zajął się tematem. Oj, nie wiem, czy teraz chyba wyjdzie. No. Dobrze, i pakt z aniołem bardzo chętnie. Nie, to poproszę. I lecimy na dół. Wyszliśmy w miarę na prostą. Chociaż wcale nie czuję się pewnie, żeby nie było. Dodatkowe życie chętnie. Tu, jeśli mam być szczery, nie ma nic, co by mnie interesowało. Jeszcze w pryzma uderzył. Teraz tym bardziej nie ma nic, co by mnie interesowało. Klucz mnie interesuje, o. Przepraszam, w takim razie. Coś mnie tu interesowało. Mam jedną tą, więc... A. Wezmę na wyjściu w razie czego serca stąd. Idealny początek zrobiliście, chłopaki. Dodatkowo mamy duszka na ten poziom. Nomen omen. A, chyba mieliśmy. Już go nie mamy. W sumie powinienem się domyślić, że na górze też będzie ten. No. Nie lubię tak obrywać, bo to jest dla mnie żenujące.
Po takim czasie to nie powinienem robić tego typu błędów, że obrywam od idealny koniec, bo mogło być znacznie gorzej. Pięknie, jeszcze pak z aniołem dostaliśmy. Miodzio. Tak, cierniowa korona zwiększy nasze obrażenia. Ale stygma też. A, weźmiemy cierniową koronę. Nic stąd nie chcę. Czy życia. Ale jeszcze jeden poziom będzie przecież. Co ja robię? O, dobra kawka. Jesus, obieraczka. Uuu. I Super Meat Boy odrodzenie. Tylko stracę sporo życia, nie? Ale jest za siódemka. Sprinklera wezmę. Stąd wezmę Jesus Juice. Mało życia mamy. Jeśli mam być szczery. Dobra. Będą musiało nam te 4 życia wystarczyć. Powiedział Jakub, po czym oberwał od razu. Kolejny raz oberwał. Ale wiecie, co mnie ratuje? Sprinkler.
Bo nie omieszkam na bossie oczywiście nastawiać 500 tam w pomieszczeniu. Gdzie aleja wielu sprinklerów. Zakładając, że dojdę do bossa, bo jeszcze wcale mnie to życie, kurde, ta ilość życia to mnie trochę przeraża. Jeszcze na koniec, na dodatek pakt z diabłem. Nic stąd nie chcę. Dobra, życia nie mamy. Potrzebuję życia. Proszę, wyrzuć życie. Dziękuję. I dobra, i tyle. Lecim z tym koksem. Nie mamy dużo hajsu, ale to zawsze trochę hajsu będzie wpłacone. Bo czemuż by nie? Muszę po prostu się pilnować, żeby nie zrobić głupich błędów. To wszystko. Tylko tyle i aż tyle za jednym zamachem. Mamy jeźdźców apokalipsy, mamy Super Meat Boya i obrywam jak idiota. Klasyk przecież. Mocny początek mamy. Ze względu na to, że mamy ładowane te, ładujemy <laughs> przedmiot na spacji za pomocą obrażeń, no to widzicie, co tu się dzieje. Mówię, to będzie aleja wielu sprinklerów. Muszę uważać tylko, żeby nie poobrywać za bardzo. Mam jeszcze szansę sporo, żeby zginąć. Tu nie ma sprinklera. Tu w rog muszę wepchnąć jeszcze sprinklery.
Tu nie było sprinklera. Hajs gdzieś leży? Oczywiście, że leży hajs. Dobra, nadal mamy jeszcze sporo hajsu, do które możemy wpłacić. Myślę, że to wygramy. Mogłem ustawić w innym miejscu tego sprinklera, ale już wychodzę z założenia, że to jest finish. Teraz proszę 30 hajsu, żeby mógł wpłacić. Jeszcze jedną monetkę mam tutaj. Gdzieś jeszcze? Nie, już nie mamy. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia jutro.